Witam wszystkich o poranku przy chacie uncelskiej. Sterka Boża jest. Jest godzina szósta czterdzieści siedem około. czterdzieści dziewięć. Bądźmy punktualni. szósta czterdzieści dziewięć. Wybieramy się w Bieszczady z Unclem. Czekam właśnie na Uncla, a sterki na razie nie gaszę, bo czekam, aż się ssanie wyłączy. Znaczy, czyli to nie takie typowe ssanie, tylko po prostu większe ciśnienie paliwa jest na wtryskach i, i po prostu większe są obroty. No i przede wszystkim w tym odcinku będzie towarzyszył nam nasz czterowirnikowy towarzysz, czyli dron D J I Phantom trzy. Także my już sobie lecimy. Minęliśmy, minęliśmy modelówkę. Mamy osiemdziesiąt cztery kilometry do celu, czyli do, na, na drugi zakręt w Postołowie. Yy, ominiemy całkowicie Sanok, bo tam je remontują, raz remontują drogę, a dwa, że dobudowują nową drogę, yy, część Via Carpatii, czyli droga S dziewiętnaście, która te, cała droga krajowa będzie lecieć aż od wschodu, przez tutaj, przez tutaj południe i poleci, i poleci aż do Grecji. Więc my tą drogę sobie ominiemy. Zobaczymy, jaka to będzie droga w Pisarowcach. Właśnie zjedziemy z głównej dwudziestej ósemki i będziemy jechać przez wioski aż do Zagórza, później Tarnawa, Kuzewe i tak dalej, i potem lecimy dalej. Zjechaliśmy z głównej drogi krajowej dwadzieścia osiem. Lecimy sobie przez Niebieszczany, właściwie za Niebieszczanami. Uncel chciałby coś wrzucić na ruszt. Tego szukamy sklepów i sklepy są, tylko jak zwykle je przejeżdżamy. Uncel szuka jakiegoś, jakiego sklepu szukasz? Jakiegoś perelowskiego, czy jakiego sklepu szukasz? Jesteśmy w Torażu, przy sklepie Borodo,
Jak Juventus. O.
Ju- Juventus, Solid i te inne.
Juventus Poraż.
Uncel, jak sądzisz, zimno jest, nie?
No, nie wiem, ile stopni było.
dziesięć stopni. dziesięć stopni. Uncel jak major psznieje.
Mhm.
Śniadanko, bo Uncel dzisiaj nic nie jadł jeszcze. Do celu mamy dwadzieścia jeden kilometrów, siedemdziesiąt siedem procent trasy za nami. Uncel spożywa, a my lecimy. Jesteśmy w Lesku. Dojeżdżamy do mostu. Obok nas San. Również będziemy na Sanie. Krzysztof nam wszystko oznajmia. Mamy jeszcze sześć kilometrów. Bo tutaj teraz będzie ogólnie główna droga. O, babka się nie popatrzyła. Stop.
Metrów w lewo.
Dotarliśmy. Cel był troszkę jeszcze dalej, ale jest zbyt duże błoto. Ale mogliśmy zejść tutaj całkowicie, całkowicie do Sanu. Uncel, czy przyjedziemy może tu kiedyś gdzieś w okresie letnim pomoczyć odnóża?
Tak, tak.
Co?
Oczywiście.
Jest to prawdopodobne?
Niewiele, ale może.
Możliwe. Także ja się dziwię, jak tutaj ludzie mają inny dojazd do, do, dojazd do domu. Jak na przykład by trzeba było co, karetkę, to karetka też się musi przepieprzać przez San?
Tu nie przejedzie karetką przecież.
Aha, czyli tutaj ludzie jak w Niepli, nie ma zasięgu, ludzie nie umierają.
Nie umierają nigdy.
Tu żyją wiecznie.
Żyją wiecznie. A jak będzie chciał, kurde, do karetki, to będzie musiał tu zapierdzielać.
Może tam jest jeszcze jakaś dróżka?
No i ścieżka tylko tam jest. Musi przejść przez rzekę, żeby, kurde, karetka jakaś go zabrała stąd albo coś w tym stylu.
Trzeba będzie wynieść chorego przez rzekę.
No.
No. Sprawdzimy uncel. Zawsze mnie to zastanawiało. No, bela jest nasączona, ale może się dają ruszyć chociażby milimetr. Pięknie związana. O kurde. Nie da się. Jakby była sucha, to i chyba też by ciężko było. Chociaż uncel może swoją siłą uncelską.
Człowieku, zobacz, ona tu, kurde, wzrosła w ziemię. Mech na niej rośnie.
Czyli, czyli tam jest północ.
Trawa. Tam jest północ, kurde.
<laughs> Jak mech tu rośnie. I ogólnie będziemy powolutku próbować omijać błoto i dostać się na drugi zakręt.
Hmm. Końcowa polanka. Tutaj namioty się rozbijało.
No.
Tylko że tu nie było trawy, tylko była fajnie taka wykoszona łąka cała. Teraz tutaj jakieś...
Teraz to zarosłe trawską, nie?
A, a to jeszcze kilka lat temu to tu już drzewa rosły znowu takie. Jak byłem. No i dobra.
I teraz dotarliśmy. Asterka Boża dała radę, zawieszenie dało radę, wszystko dało radę. Ja dałem radę, jesteśmy na miejscu. Pa marki Opel.
Nawet nie uświniony za bardzo. W błocie.
Fantastycznie uświniona w błocie.
Nie właśnie. Słabo.
No to mówię, że fantastycznie. Zeszliśmy tu, gdzie Uncel łowił. Na tym oto głazie spoczywały jego cztery litery. Unclu, wypowiedz się, co tu się działo.
Tak. Tak tutaj siedziałem.
Co się działo jeszcze?
Nic. Kiełbaskę żeśmy sobie jedli.
I ryby się łowiły.
I ryby się łowiły.
Tam Uncel mówił, że sarenki o poranku przychodziły na pożywienie. Będzie tu kurde ogólnie śliskie bardzo kamienie. Są. Chciałbym tu w okresie letnim przyjechać.
Mhm.
I zmoczyć odnóża swe kroczne w sanie i sto tysięcy magnesów zaliczyć na śliskich kamieniach. Więc teraz zapraszamy na ujęcia z naszego czterowirnikowego przyjaciela. Widzieliście parę fajnych ujęć drona, teraz też próbujemy zrobić jakieś fajne ujęcie. Tutaj pokaż Uncel, panel sterowania. Tutaj mam całe centrum dowodzenia tym dronem. Bardzo dużo, tutaj szesnaście satelit jest, możliwy do na, już do nawigacji.
W ogóle nie widać tego.
Mamy trzynaście procent baterii. Dron wrócił z dwóch powodów. Pierwszy raz go przywołałem automatycznie i akurat y, gdy wznosił się na sześćdziesiąt metrów, czyli taką bezpieczną od, y, odległość do przygotowywania, do podejścia do lądowania, załączyło się sygnał, że niska bateria i zaczął sam powracać. Raz, dwa. Wyłączyłem. Pilota tak samo. Raz, dwa. Tutaj wszystko wyłączone. I jedną baterię nad Sanem skończyliśmy. Yy, pojedliśmy. Uncel się najadł, psznie żeśmy zjedli i wracamy tą samą drogą, którą żeśmy jechali. Tutaj mamy łagodniejsze podjazdy. Yy, lecimy sobie w kierunku, jak się nazywa ta miejscowość? Czaszyn.
To jest Tarnawa Dolna i Czaszyn.
Tak, na cza-, w kierunku Czaszyna, bo później w, będą serpentyny. Za serpentynami wyjedziemy w miejscowości Szczawne. W Szczawnem skręcimy w prawo na, na, tam na Bukowsko i później w Karlikowie, tam takie różne fajne polany będą, to tam po, polatamy sobie dronem.
Sarenka chodziła gdzieś?
Nie widziałem, ja patrzę na drogę.
Aha.
Yy... Także jesteśmy w McDonaldzie. Szarówka się robi. Jak u majora <coughs> Tomasz nie pije. To ujęcie nagrywane jest po raz drugi, bo coś aparat nawala i niektóre filmy przyspiesza. Możliwe, że czasami uncel coś nieświadomie naciska i może tak dlatego się dzieje. No, dotarliśmy do domu. Nie wiem, co to będzie tutaj z tymi e, nagraniami, e, bo było, jak wspominałem wcześniej, problem, dźwięk szedł normalnie, obraz szedł szybko. Nie wiem, spróbuję po prostu zmienić ustawienia na, na fabryczne i tak dalej. Mam nadzieję, że i tak się podobało. Przydałoby się, wiadomo, słońce, żeby te, żeby te e, ujęcia z drona były jeszcze lepszej jakości. Yy, widzieliście poprawionymi kolorami, jak wyglądają ujęcia z drona z poprawionymi kolorami. Także zapraszam do oglądania kolejnych odcinków z naszych kolejnych wypraw.